Witam serdecznie, moi kochani. Dzisiaj takie przypomnienie, moi drodzy. To, na czym się skupiamy, rośnie, czyli jeżeli się skupiamy na różnych negatywnych, niepozytywnych informacjach, jeżeli coś siedzi nam w głowie, jeżeli w koło coś mielimy, jeżeli skupiamy się, jak to system kontroluje, jak to inne rzeczy nam są pod górkę, jak to jesteśmy biedni, to dalej jesteśmy w tej roli ofiary i niestety dokładamy swoje cegiełki do ich tam różnych planów, rozwojów i myśli wiodącej, czego, jak już doskonale wiemy, nie chcemy robić, ponieważ powinniśmy zasilać to, co my czujemy, że jest dobre dla nas, dla innych, nie? Najprościej mówiąc, to, czego życzymy sobie, powinniśmy też życzyć innym, nie? I w drugą stronę, żeby po prostu jeden drugiego gdzieś tam wyciągał do góry. Także, moi drodzy, to, na czym się skupiamy, rośnie. Jeżeli nawet gdzieś tam pojawi się jakaś sytuacja jedna, jakiś strach w nas się rozbudzi, no to i będziemy się na nim skupiać. Spoko, nie mówię, żeby ignorować, nie? Tylko mówię, no zdajemy sobie sprawę z czegoś, że coś istnieje, ktoś nam coś powiedział, jest nam przykro, mówimy, okej, no było mi trochę przykro z tego powodu, okej, siemano, już dalej tego nie drążę, odpuszczam, wybaczam, do widzenia, dziękuję. I gdyby tak ludzie robili od początku, gdyby tak ludzie zaczynali swoim dzieciom tłumaczyć, no to by było wszystko zupełnie inaczej, mówię, bo dzieci wszystkie rodzą się czyste, słuchajcie, nie ma tam rywalizacji, nie ma tam zawiści, nie ma tam podziałów, nie ma tam tego wyścigu szczurów. Dopiero później rodzice, musisz być pierwszy, musisz być pierwszy, musisz pierwszy być. Tak jak mówię, no wygrana i szczęście jest stanem umysłu. Jedni potrafią się cieszyć z miejsca trzeciego, a drudzy potrafią być zawiedzeni, że byli drudzy, albo nie wiem, że stoją pierwsi i nie umieją się z tego w ogóle cieszyć, bo nie sprawia im to radochy. Także chodzi o to, jakie my emocje generujemy podczas wykonywania, robienia, myślenia danych czynności, tak? I to, na czym się skupiamy, rośnie. Będę to w kółko powtarzał. <clears throat> Energia, moi drodzy, podąża za uwagą, czyli jeżeli nawet, nie wiem, rozwijamy się, robicie medytację, robicie jakieś kadzidełka, robicie inne rzeczy, które po prostu wpływają na was nastrój, na plus, ale pojawia się jakaś informacja albo jakiś człowiek, jakiś ludek, który po prostu przychodzi i jest, załóżmy, toksyczny, gdzieś pluje jadem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej i przebywacie z nim, no to łapiecie tego vibe'a, nie? Łapiecie tego vibe'a, tak samo na skalę globalną, chodzenie, mówię, po jakichś galeriach, ja nigdy nie lubiłem takich miejsc dużych, galerie jakieś tak dalej, no to tam się zbiera energię innych ludzi, nie? Jest patent, podobno to działa, znaczy ja już sobie tam, wiecie, można sobie wizualizować jakąś tam bańkę, wiecie, energii, to się odbija, albo po prostu robić, no nie przejmować się tym po prostu i później gdzieś tam oczyszczać to, przerabiać i wtedy, jeżeli jesteśmy z pozycji obserwatora, to jesteśmy w stanie rozpoznać, co jest nasze, jakie myśli, jakie odczucia są nasze, a jakie nie. I tak samo mówię na skalę światową. Zobaczcie sobie sami, że jeżeli zasilamy, czyli wysyłamy energię w kierunku różnych scenariuszy, których nie chcemy, nie? Których nie chcemy, żeby się wydarzyły, no to dokładamy tą cegiełkę, szczególnie jeżeli się martwimy i szczególnie jeżeli tutaj jesteśmy gdzieś tam wszystko super poukładani, nic nas nie rusza, no ale jakiś, wiecie, no jakaś nowa historyjka wymyślona przez tam górę, załóżmy, w sensie przez tych, co tam sobie siedzą na stołkach, no to wzbudza strach. I oni sobie znowu żniwa robią, zbierają tą energię, nie? Więc skupiajmy się na rzeczach pozytywnych, skupiajmy się na rzeczach, dzięki którym czujesz, że lepiej się czujesz sam, sama ze sobą, nie? Otaczaj się ludźmi, dzięki którym czujesz, że ci podbijają vibe'a, nie? A ci, którzy gdzieś tam, no, wbijają jakieś szpileczki albo gdzieś nie są do końca, jakby to powiedzieć, nie są do końca, nie wspierają cię w tym, co ty robisz, nie? No mają zupełnie inny vibe, nie? Że no nie wiem, siedzi ktoś, ogląda naokoło, mówię, jakiś znajomy na przykład, siedzi ktoś, tłucze na okrągło telewizor, no i później idziesz gdzieś z takim gościem, no i ciężko jest pogadać, nie? Więc otaczajmy się ludźmi takimi, którzy gdzieś podobnie wibrują. Te negatywne informacje, spoko, jak jakieś wyskakują, no to nie traktuj tego jako pewnik, tylko jako kolejne wydarzenie do cyrku po prostu, nie? I zastanów się, przeanalizuj to, czy to faktycznie jest w stanie ci jakoś zagrozić, czy przeanalizuj jakieś sytuacje wstecz, popytaj jakichś, nie wiem, ludzi, których ty uważasz, że dobrze się przy nich czujesz, może coś ci podpowiedzą, bo nie mówię tutaj, żeby, wiecie, słuchać, wiesz, jednej osoby albo gdzieś gadać tylko, no nie wiem, z jednym ziomkiem, który ci <clears throat> nie denerwuje, no bo te opinie różne są, tak? Więc jeżeli szukasz, sprawdzasz, to sprawdź sam, zrób research, czy w internecie, czy gdziekolwiek, porozmawiaj. Mówię, najlepszym wskaźnikiem, kompasem jest twoje serducho, twoje serce, czyli to, jak ty się czujesz w określonej sytuacji, to jest twój wskaźnik, to jest twoje serce, nie? To jest twoja droga i to jest, jakby to powiedzieć, kierunek, w którym powinieneś podążać. No, jeżeli będziemy skupiali się na rzeczach dobrych, zobaczcie, jeżeli byśmy chociaż połowę czasu, tak się mówiło, która jest ósma sakiem, moi drodzy, jeżeli nawet połowę czasu byśmy gdzieś przeznaczali na myślenie o rzeczach pozytywnych, w kontekście do tego, ile czasu, zobaczcie sobie z perspektywy czasu, nie mówię, że teraz, może w przeszłości, może nad tym pracujesz, może akurat robisz to też, myślimy o rzeczach negatywnych. Jakbyśmy myśleli, wiesz, tyle samo czasu o rzeczach pozytywnych, co o negatywnych, no to zarówno świat, jak i twoje życie wyglądałoby już zupełnie inaczej. No bo tego, jakby to powiedzieć, wibracji tej pozytywnej byłoby o wiele więcej. Tej wibracji pozytywnej na świecie, w twoim życiu byłoby o wiele więcej. Zaczęłabyś dostrzegać <clears throat> rzeczy, na które wcześniej nie zwracałaś uwagi, nie? No bo jak się cały czas zajmuje jakimiś wymyślonymi scenariuszami, jakimiś pierdołami, no to ciężko jest Ciężko jest skupić się i doszukać się, czego ty tak naprawdę chcesz, o czym ty tak naprawdę myślisz, co ty tak naprawdę czujesz i co chciałabyś w życiu robić, osiągnąć, przejść, doświadczyć, poczuć, nie? Nie masz czasu, no bo tu straszą, tam straszą, tu się ledwo co ludzie rodzą, już straszą, że do piekła pójdą i tak dalej, i tak dalej. No zobaczcie, tak samo te religie śmieszne, no zobaczcie, jaka to jest, jeżeli od urodzenia cię muszą straszyć religią, że jak nie będziesz się zachował tak jak oni chcą, pójdziesz do piekła. A jejku, jejku, nie? Wiecie, no oczywiście to jest wszystko groteska i teatr, o którym doskonale już wiemy. I tutaj też to gdzieś zauważam na przykład, że dużo ludzi, o już super, tak jak mówię, super ekstra, super ekstra, a drugi człowiek jak uważa inaczej, no to już tam bu, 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 już jest jazda, nie? Więc to właśnie to zachowanie codzienne świadczy o tym, czy my się zmieniliśmy, jak traktujemy drugiego człowieka, czy naskakujemy na niego, jak mówi coś, z czym się nie zgadzamy, czy jesteśmy właśnie spokojni i opanowani, czy nas to nie rusza, no bo to nie jest nasze, jak chce gada, niech chce gada, co mnie to interesuje. Nie moja bajka, nie mój cyrk, nie moje małpy, niech chce każdy robi co chce, nie? Więc moi drodzy, no róbmy tak, żebyś to my się czuli dobrze. Jeżeli ty się będziesz czuł, czuła dobrze, jeżeli to ty będziesz przechodziła przez swoje różnego rodzaju doświadczenia, będziesz gdzieś ogarniał to życie z coraz szerszej perspektywy, będziesz coraz bardziej gdzieś tam świadomy, świadoma, to będziesz widział więcej, podejdzie ktoś do ciebie, coś ci ktoś powie, no to już będziesz wiedział, czemu tak powiedział. Jakaś sytuacja się gdzieś wydarzy, to już przeanalizujesz, zobaczysz, powiesz, aha, no dobra, teraz jest tak i tak, no to będzie tak i tak, nie? Wynikowa, nie? Przyczyna, skutek, akcja, reakcja. Więc moi drodzy, jeżeli ludzie zaczną właśnie, już to się dzieje, coraz bardziej skupiać się na pozytywnych aspektach swojego życia, doceniać to, że wstałeś dzisiaj, że masz kolejny dzień, aby ruszyć tyłek i zmienić to, co ci się właśnie nie podoba. Masz kolejny dzień, aby z tego zgorzkniałego, załóżmy, gburka stać się człowiekiem, który jest pogodny, jest uśmiechnięty, który stopniowo wprowadza tą radość do swojego życia, który jest szczęśliwy, od którego to szczęście czuć. I uwierz mi, że jak w takim vibe'ie będziesz chodził, to wszystko, o czym pomyślisz, oczywiście stopniowo, będzie się w twoim życiu pojawiało. Będą się pojawiały różne sytuacje, różni ludzie, różne zdarzenia, które gdzieś będą cię nakierowywały. Co masz teraz zrobić, nie? Albo po prostu spotkasz ludzi, którzy gdzieś ci będą odpowiedziami na twoje pytanie, nie? Albo już się łapie takie synchro, że tak jak mówię, wychodzisz sobie gdzieś, nie wiem, do miasta, idziesz, cyk, billboard, jakaś informacja, cyk, tutaj jakiś z gazety coś, nie? I to są pojedyncze słowa, które są odpowiedziami na twoje pytania, na twoje, jakby to powiedzieć, Wątpliwości, zastanawiania, bo często zastanawiamy się przed jakąś decyzją, nie? Czy zrobić tak, czy zrobić siak. I nie wiemy, bo głowa kalkuluje brrr, a serce mówi rób, dawaj, działaj, teraz, już, szybko. No ale głowa nie, no co ty tu, czy się będzie opłacało, czy nie będzie opłacało, to tamto. Więc moi drodzy, serducho, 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 serducho. I jeżeli działamy, mówię, z tej intencji, z vibe'a tego serca, to wtedy fajnie się wszystko układa, nie? Dzisiaj też mamy poniedziałek, widzicie, już troszkę, troszkę chłodniej. Ja też lecę znowu teraz na jeszcze jeden dzień, lecę jutro, właściwie dzisiaj w nocy, nie no, rano będę leciał do tego Londynu lecę. Na dzień albo na dwa jeszcze muszę to ogarnąć, jak się tam wyrobię też szybko w tym banku. I moi drodzy, no z każdej sytuacji jest jakieś wyjście, z każdej sytuacji jest rozwiązanie, jeżeli tylko przestaniemy trzymać się zamkniętych drzwi, rozumiecie? Jeżeli przestanie się trzymać zamkniętych drzwi i powie, że się nie da, no zobacz, zamknięte, nie da się wejść. No nie da się wejść zamknięte. <clears throat> Jeżeli się przestaniesz tej klamki trzymać, rozejrzysz się dookoła, no widocznie jak są zamknięte, no to są zamknięte, no to jak się nie da ich otworzyć, to trzeba poszukać innego jakiegoś wyjścia, nie? Więc jeżeli te jedne drzwi, które są zamknięte, no nie otwierają się, no to widocznie mają być zamknięte albo sami je zamknęliśmy. Rozejrzyj się, na pewno jest wkoło dziś dużo innych rozwiązań. Skup się na rozwiązaniach, jeżeli skupialibyśmy się na rozwiązaniach, a nie na problemach, to też byłoby o wiele, o wiele łatwiej. Spoko, no coś się wydarzyło, tak? Jakaś przykra, przykra rzecz, tak? No ale to już się wydarzyło, już nie masz na to wpływu. Nie masz na to wpływu i teraz od ciebie zależy, czy będziesz to nosił, nosiła w głowie i rozpamiętywał, rozdrapywał, analizował, czy przejdziesz dalej, nie? Czy przejdziesz dalej. Tak samo jak była ta przypowiastka o tych mnichach, że szło dwóch mnichów, jeden starszy, drugi młodszy. No i mieli tam śluby, że zero kontaktów z kobietami i tak dalej, i tak dalej. Podchodząc do rzeki, stała jakaś kobiecina akurat. No i panowie mówią, no droga pani, no to jest grane, nie? No ona mówi, że no kurde, boi się tu trochę przejść i tak dalej. No i ten starzy mnich bez zastanowienia mówi, dawaj, wskakuj, mówi, przeniosę cię, nie? Kobieta skoczyła, mnich ją przeniósł, okej, siemano, memory five, wszyscy zadowoleni. No i idą, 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 idą. Minęło ileś tam czasu, no a młodego tam cały czas telepało, że no jak on ją mógł wziąć na te plecy, nie? No i po jakimś czasie mówi do tego starszego mnicha, mówi, ty. Mówi, no zobacz, tu mamy śluby, tu mamy to, tu mamy tamto, mówi, a ty ją na plecy wziąłeś i przeniosłeś, no to wszystkie śluby złamałeś, nie? No a ten starszy tak na niego popatrzył i mówi, a ty, mówi, po takim czasie, zobacz, mówi, na siebie, to ty zobacz, ile czasu minęło, a ty dalej ją nosisz w głowie, mówi, ja ją przyniosłem raz, a zobacz, ile razy ty ją przeniosłeś, nie? No i to jest to, że w kółko wałkował jedną myśl, nie? Tak samo, no, stanie się coś, nie wiem, wypadnie nam coś i skupimy się na jakimś braku, to będziesz doświadczał więcej braku. Jeżeli skupisz się na obfitości, docenisz to, że nie wiem, masz coś zjeść właśnie, nie skupisz się na tym, że nie możesz iść do gwiazdki do restauracji z jedną gwiazdką Michelina, tylko skupisz się na tym, że masz co jeść na chacie, że możesz sobie wyjść do gdzieś tam w jakieś inne miejsce i stopniowo będziesz podbijał tą wartość. O, spoko, teraz mogę iść na przykład do restauracji, jeszcze mogę iść na przykład na jakąś dobrą kawę albo gdzieś tam jeszcze indziej, nie? Więc od czegoś trzeba zacząć, krok po kroku, nie? Bo zawsze W każdej sytuacji mi się wydaje, to oczywiście też tak, wiecie, hipotetycznie, nie hipotetycznie, tylko to jest, moi drodzy, tak, w tej sytuacji, w której jesteśmy my, to zawsze znajdzie się, ja mówię, no niech będzie ze 100 milionów ludzi, którzy będą mieli gorzej i 100 milionów, którzy będą mieli lepiej. I to od ciebie zależy, w którą stronę pójdziesz. Czy wejdziesz w tą rolę ofiary, o ja biedny, nic się nie da, wszędzie wszystko zabierają. <clears throat> Czy po prostu powiesz, nie no kurde, bez żartów, bez żartów, spoko, koniec tego, koniec stękania, koniec jęczenia, już sobie swoje gdzieś tam popłakałem, popłakałam, teraz jedziemy, już odpuściłem, wybaczyłem, tego nie zmienię, nie chcę zmieniać, odpuszczam, wybaczam, rozpuszczam, dziękuję, do widzenia, lecę dalej, lecę dalej, bo nie mam czasu siedzieć cały czas w jednym stanie, nie? Więc to zależy od nas. Jeżeli będziesz się skupiał, skupiała na braku, będziesz tego doświadczała więcej. Jeżeli będziesz skupiała się na tym, że ktoś jest fe, to będziesz doświadczała więcej tego, że ktoś jest fe. Jeżeli będziesz uważał, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić, no to nie będziesz w stanie tego zrobić. Masz rację. Masz rację, rozumiesz? Jeżeli uważasz, że nie dasz czegoś rady, nie da się gdzieś tam iść, nie da się zrobić czegoś, masz 100% racji. Ale jeżeli będziesz uważał, uważała, że wszystko jest do zrealizowania, że wszystko można osiągnąć, to też masz rację. Też masz rację i cały wszechświat będzie ci pokazywał, że masz rację i to jest do zrobienia. I ty w momencie, kiedy złapiesz, pomyślisz o czymś i nagle wpadnie to w twoje ręce, powiesz, kurde, jak to? Drugi raz będzie jakaś sytuacja, w której też będziesz się nad czymś zastanawiał, zastanawiała, albo będziesz coś potrzebowała, nie wiem, pierdoła, mówię, tak jak ja miałem sytuację z suszarką ostatnio, że myślałem o suszarce, żeby mi się przydała do włosów, nagle schodzę z klatki od siebie, z bloku wychodzę, patrzę, leży suszarka położona na skrzynce, nie? Mówię, może ktoś zostawił, może ktoś jest w piwnicy. No ale cały dzień ta suszarka tam leżała, więc zakładam, że ktoś ją po prostu miał do wyrzucenia i położył, że ktoś sobie może weźmie. Pyk, proszę, nie? I różne takie rzeczy gdzieś tam wpadają, większe, mniejsze. Mówię, wszelkie rzeczy się dzieją, jeżeli w to wierzymy. Jeżeli wierzysz w to, że to coś ci się uda i coś jest dla ciebie, to tak będzie. Jeżeli wierzysz, że coś nie jest dla ciebie, to też tak będzie. I jeżeli wierzysz, że możesz coś zrobić, to też tak będzie. A jak wierzysz, że tej samej rzeczy nie możesz zrobić, to też tak będzie. Więc świat, który widzisz, którego doświadczasz, to jest twój świat przez twoje filtry i to ty decydujesz o tym, jak on wygląda, nie? I każdy może robić, co chce, każdy może pomagać w każdy jeden sposób, nie? Mówię, dla jednego to jest uśmiech, nie? Przejdziesz gdzieś, uśmiechniesz się do kogoś, ktoś powie, kurde, spoko, zrobił mi dzień. Napiszesz coś, powiesz coś, więc wszystko jest, jakby to powiedzieć, jeżeli dajesz pozytywny vibe, to będziesz tego vibe'a otrzymywał też więcej, dostrzegał, czyli załóżmy, wychodzisz na dwór, patrzysz teraz, o jakie piękne wzorki na szybkach z mrozu, o jakie to, o jakie tamto, nie? Że no, Piękno jest wokół nas, wszystko jest, wiecie, do docenienia, do ogarnięcia. Jeżeli zauważasz więcej pięknych właśnie rzeczy, które wzbudzają w tobie zachwyt, wzbudzają w tobie te emocje takie, wiesz, uuu, nieźle, nie? No to będziesz tego coraz więcej doświadczał. Od ciebie zależy, w którą stronę pójdzie świat. Czy pójdzie świat, oj, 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 nie da się, oj, my biedni, o matko, o matko, ojejku. Bo już nieraz naprawdę niektórzy mówią tak, tu wszystko wiedzą, <clears throat> a nieraz, kurde, no gdzieś co innego jest gdzieś tam mówione, straszone i tak dalej. Więc ja tutaj mówię, na tym kanale nigdy nie starałem się nikogo straszyć. Tutaj mówię to, co ja czuję, to, co ja gdzieś tam doświadczyłem, to, co mi się gdzieś wydaje, to, co przynosi jakieś efekty u mnie, taką najprostszą, nie wiem, najprostszą bez owijania w jakieś, wiecie, wspaniałe teorie, nie? No bo to wszystko, moim zdaniem, wszystko to są emocje, z którymi sobie gdzieś tam nie radzimy i które odkładamy i później pod tymi emocjami negatywnymi, czy to z przeszłości, czy gdzieś z jakiegoś z innego okresu życiowego, jeżeli tego gdzieś nie ogarniemy, no to to później eskaluje i później poprzez inne sytuacje, które mają wspólny mianownik, dokleja się ten szlam tam, nie? Dokleja się ten szlam, no i w końcu ten szlam się wylewa, wybucha, jad, wszystko, cyrki różne są. I im więcej takich sytuacji gdzieś gnieździmy w sobie, im więcej masz w sobie jakichś dziwnych akcji, tym właśnie tego szlamu się więcej zbiera, odkłada, nie? Że tu się można, no ale to czuć w głosie, widać po oczach, no nie wiem, tak jak mówię, jak ja z kimś rozmawiam gdzieś gdziekolwiek, no to jak już vis-a-vis jak z kimś jestem, no to widzę od razu, nie? Czy to jest faktycznie coś spoko, czy jednak gdzieś tam będzie jakiś cyrk, można po kilku zdaniach wywnioskować, można po kilku zdaniach ogarnąć, można po prostu poczuć, nie? Poczuć, bo to już mówię, bardziej opierajmy się na tym, żeby czuć po prostu, czuć, no czujesz, jak się czujesz przy kimś, nie? Czujesz, jak się czujesz przy kimś, jak się zachowujesz przy kimś, czy jesteś radosny, radosna, czy jest wszystko spoko, czy może nie. Więc nasze, jakby to powiedzieć, nasze serce, nasze ciała są, moi drodzy, najlepszym też naszym kierunkowskazem, drogowskazem, nie? Mówię od serca, zaczynając poprzez ogólnie swój stan. Obserwuj, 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 obserwuj. I to mówię, my mamy wybór w tym momencie, czy będziesz dalej cykał się, cykała w sensie różnych rzeczy, które gdzieś tam przychodzą z zewnątrz, czy mając spokój w sobie, rozumiesz, jeżeli masz spokój w sobie, tak samo jest z innymi różnymi emocjami, masz harmonię i spokój w sobie, to żadna informacja z zewnątrz nie jest w stanie ci go zaburzyć. Jeżeli masz miłość w sobie, to nie potrzebujesz miłości z zewnątrz, bo masz ją w sobie i siłą rzeczy będziesz tej miłości otrzymywał, otrzymywała więcej. I tak to wszystko działa, nie? Na zasadzie przyciągania, czyli to, czym wibrujesz, tego dostajesz więcej. Już chcesz w jakimś kierunku iść, nie chcesz, żeby było na przykład o smutno, ciemno i tak dalej, to wyobrażaj sobie światło, wyobrażaj sobie to, co chciałbyś w swoim życiu doświadczyć, przeżyć. I wyobrażaj sobie to w taki sposób z momentu takiego, wiesz, Dokonanego po prostu, że to już się wydarzyło, ty już, nie wiem, jesteś na tych wakacjach, ty już przepracowałeś tą cechę, ty już masz tego partnera, partnerkę, która ci się podoba, ty już, nie wiem, niech będzie, masz jakieś tam auto, chciałeś sobie zmienić, spoko, masz to, ten kolor idealny, dokładnie, ta kierownica, ten model, te detale, wszystko masz, co chciałeś. Wakacje, tak samo, chcesz gdzieś mieszkać w lesie, już sobie tą chatę wyobrażaj, już pomału, krok po kroku, krok po kroku. I to mówię, no nie stanie się w dzień, dwa, no niech się stanie, niech się stanie każdemu nawet w godzinę. To jest proces też, nie? Więc chwilę to potrwa. Załóżmy, ja to tak tłumaczę, że zobaczcie, skoro cały świat i całe na przykład życie nasze w tych pierwszych latach było mało świadome, powiedzmy najprościej, no to jak przez 20 lat gdzieś się robiło jakieś dziwne cyrki, no to później, wiesz, w jedną nockę nie obudzisz się w tym pałacu albo w lesie, albo gdzieś tam tak jak chciałeś, tylko po prostu chwilkę to trzeba to zbalansować, na początku trzeba to zbalansować i później dopiero będzie fajnie się wszystko działało. Oczywiście jak najszybciej, jak najszybciej mówię, niektóre rzeczy się będą działy w ciągu godziny, minuty, niektóre w ciągu dnia, miesiąca, tygodnia, różnie. Wszystko zależy od wielu czynników, ale ten pierwszy krok zależy od ciebie, nie? Do ciebie. Należy do ciebie pierwszy krok. Więc, moi drodzy, wszystkiego dobrego, jesteśmy w kontakcie. Dzięki wielkie za wszelkie wsparcie, no bo mówię, ja też teraz praktycznie z dnia na dzień teraz z tego Londynu jadę, to też sobie tam opłacę jakieś rachunki sobie na miesiąc do przodu chociaż opłacę. No i tak to na spokojnie, no trzeba robić swoje i siać ziarenka, ogarniać i do przodu. Dzięki wielkie, miłego dnia, w kontakcie, do zobaczenia.